Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry pas, autostrada, lewy pas i nowe
O Jezus Maria. O, w portfelu ostatnie dwie dychy. No to trzeba jeszcze zatankować. A, chyba pójdę pozbierać jakieś jagody. No, zbieram koszyczek, opitole przy drodze. <laughs> Może na jaką pizzę uzbieram. Witajcie moi drodzy na kanale New Normal. Serdecznie zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka serii Włoskie Dolomity. Dzisiaj wybierzemy się na instagramową miejscóweczkę, jedno z najpiękniejszych jezior, jakie możecie znaleźć we włoskich Dolomitach. Mowa tutaj oczywiście o Lago di Braies.
Raindrop, drop top, drop top, smoking up, cooking the hot pot.
Dobra moi drodzy, komu w drogę temu coś tam, coś tam się stało. <laughs> Lecimy. Cześć Batka, tęskniłaś? <laughs> Ja pierdzielę. Patrzcie, jaki tu jest syf w ogóle. Jezus Maria.
Rodzę nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń, moja przestrzeń, moja przestrzeń.
No ale powiem wam, na jakąś pizzkę to bym się zatrzymał. I na jakąś dobrą kaweczkę. O, akurat jest. Coffee, drink, food. Dobra, mamy jakieś kanapeczki, toasty, hot dogi. I tam mamy panini. Ja wziąłem kanapeczkę z rwaną wieprzowinką, także mam nadzieję, że to będzie dobre, bo powiem wam dziesięć euro. Także lepiej, żeby to było smaczne. No powiem wam na zewnątrz, ale przytulnie. O mój Boże, ale to jest dobre. Zajebiste jedzonko, polecam. Bez kitu, link do tej szopki z jedzeniem w opisie. Ha! Patrzcie, co tam się dzieje. Przejaśnia się. <laughs> W ogóle patrzcie, jaki tutaj jest klimat. Te dolomitki tutaj trochę takie opierzone. Zobaczcie. Trochę taki klimat jak Chiny, Tajlandia, Tropicana. Wiecie, o co chodzi, nie? No, powiem wam. Tutaj też jest dobry klimacik. Ładnie, ładnie. Ładnie się robi. O, tutaj taka skałka opierzona. Patrzcie, tu też jest jakieś fajne jeziorko. Ale zatrzymamy się, jak będziemy wracać. Stałe dwa kilometry.
No pogoda tak średnio, ale jestem dobrej myśli, powiem wam. Chmurki, chmurki, czy ja mógłbym was prosić, żebyście sobie poszły tak na czterdzieści pięć minut? Zróbcie sobie przerwę.
Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają.
Dziękuję bardzo. Tyle w temacie. Dziękuję. Dobra, moi drodzy, powiem wam, słoneczko mamy przepiękne. I powiem wam, wszyscy już wyjeżdżają. Także zobaczymy, jak wygląda sprawa nad samym jeziorkiem. Słoneczko nam góry maluje przebajkowo. No, zbliżamy się do jeziorka. Wow, zobaczcie na to. No jest przepiękne, nie? Wow. Niestety ta górka zasłania słoneczko i nie widać tego słońca na samym jeziorku. No ale nic, powiem wam, przejdziemy się dookoła, bo jest po prostu przepiękne. Ogólnie plan też był taki, żeby przyjechać tu za dwa dni, gdy już będę wylatywał, gdy już będę wyjeżdżał do Wenecji. Przyjechać tutaj zaraz po wschodzie słońca i wtedy bez ludzi przelecieć dronem i zrobić fantastyczne ujęcia. Także zobaczymy, może się uda. Nie, no jest po prostu przebajecznie. Dobra, no to co? Startujemy dronem, nie ma na co czekać.
Ale powiem wam jedno, jakbym tutaj był z kimś, to bym takie fotki tej osobie strzelił, że to jest po prostu bania mała, nie? Na internecie pisze, że te łódki można wynająć za trzydzieści euro. Niestety już nie. Teraz to jest koszt pięćdziesiąt euro za pół godziny. Można zapłacić piętnaście euro, ale wsiadać z jakimiś czterema innymi obcymi ci osobami. No chyba że jesteś grupą, nie? Tam sobie łódeczką popitalają. Dawaj, dawaj, wiosłuj, wiosłuj, nie ociągaj się. Kobieta zapłaciła, chłopy muszą wiosłować. Proste. Zobaczcie sami. Ale sceneria jest po prostu edeńska. No i można sobie tutaj ładnie klapnąć z takim pięknym widoczkiem. Panorama trzysta sześćdziesiąt. Nasze jeziorko. No powiem wam, jest przepięknie. Wyczaiłem mega fajną miejscóweczkę, żeby sobie siąść i zrobić w ciszy medytację. Nie no, powiedzcie. Jest. Elegancja Francja. W ogóle patrzcie, całe miasteczko kamiennych skrzatów. Patrzcie tutaj. Patrzcie, co tutaj jest. Ja. Cała kolonia. Ale sztos. A wy kamienne skrzaty widziałyście świstaka? Coś mi się wydaje, że go grubo melanż poniósł. Milkę też pewnie leży wydojona. Bez kitu. Ja no ogólnie wam powiem, moi drodzy, że nie może tak być, że ja przyjeżdżam w Alpy, jadę tysiąc trzysta kilometrów, a świstak mnie wystawia, nie? <laughs> Dotarłem na moją miejscóweczkę. Jeszcze musimy przedrzeć się przez krzaczki. I jesteśmy. I jesteśmy tutaj. I będziemy medytować. Wyciągamy słuchaweczki. Cyk, cyk.
Także jak medytacja ze Zbysiem, to tylko w najpiękniejszych miejscach na ziemi. Ej, bez kitu powiem wam, medytacja w takim miejscu to jest po prostu nektar dla duszy. No coś niesamowitego, Boże. Świstak! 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 Wyłaź! W ogóle tu jest zajebista sprawa, bo można sobie przyjechać kamperem. Tam jest zaraz przy tym hoteliku miejsce dla kamperów. I najśmieszniejsze jest to, że normalnie tutaj w zależności od pory dnia płaci się piętnaście, dziesięć lub pięć euro za trzy godziny, a kampery nie płacą nic. I wyobraźcie sobie sytuację, że zostajecie sobie tutaj na noc i sobie tutaj buszujecie po tym jeziorku. Pff, z jakimiś zajebistymi friendsami. Tu powiem wam, Meksyk. No takie bailando, że bellissimo. Uff. Nie no, bez kitu, muszę tu zrobić zdjęcie, nie? Dobra. Uwaga. Proszę filtr. Uwaga. Będzie tu zdjęcie. Będzie tu ładne zdjęcie.
Nie oceniają nas, wchodzę w to bank, kiedy uśmiech z obligacji, moja przestrzeń. W drodze nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń, moja przestrzeń, moja przestrzeń.
Najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że jest po burzy, po dosyć grubym deszczu. I powiem wam, ten zapach dzików i tych mokrych szyszek, mua, coś fantastico. Ty, to jest w ogóle jakiś obłęd, te patafiany wszędzie nastawiały te, te kościoły i to wszystko. Nawet w takim miejscu. Barbarzyństwo w biały dzień. Dobra, moi drodzy, za dziesięć minutek będzie już kompletny zachód słońca. Tutaj już robi się ciemnawo, bo wszystko jest zasłonięte tymi góreckami. No powiem wam, fart z pogodą był po prostu niesamowity. Miejsce jest przebajkowe. Powiem wam, coś niesamowitego. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tak samo jak mi, bo mi bardzo. <laughs> I no cóż, cóż mogę powiedzieć więcej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ciao! W ogóle patrzcie, co jest grane. Jest dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Godzinę drogi do domu. Jutro muszę wstać rano, bo jest trzynastokilometrowa trasa do zrobienia. Ale patrzcie, co mam. <laughs>